Dzień dobry. Witam kochane wodniki na pierwszym dwa tysiące dwudziestym, na, na pierwszym czytaniu na dwa tysiące dwudziesty rok dla kochanych wodników. Karty przekażę Wam Blue Angel. Blue dlatego, że błękitny kolor uwielbiam. Angel dlatego, że pracuję tylko na, na kartach anielskich. Blue Angel lub Błękitny Anioł, bez różnicy. Kto lubi, kto jak woli. Tak jak mówię, stawiam kartę od dziesięciu lat. Jest to moja wielka pasja, jest to moja wielka miłość. Zdecydowałam się na przekaz tą drogą. Zbierałam się już parę lat, ale mówię, co się odwlecze, to nie uciecze. Widocznie taki miał być czas i jestem z tego szczęśliwa, że mogę być z Wami, że mogę przekazywać. Mam nadzieję, że tylko same dobre rzeczy, bo e, raczej e, wolę przekazywać e, komedię niż, e, niż tragedię. Także pod tym kątem mm, mam nadzieję, że ta droga dla Was i te przekazy będą cudowne. Z czego całego serca Wam życzę. Zawsze zaczynam od kart Archanioła Rafaela. Są to karty od zdrowia i to są jedyne z kart, które niekoniecznie mówią o, o Was samych, bo mówię, jeżeli się coś dzieje na pozycji zdrowia, to rezonuje, rezonuje na nasze zdrowie psychiczne, fizyczne. Także tu pod tym kątem mówię, nie zawsze te karty mówią o Was. Karty Archanioł Rafael, mówię, Archanioł od zdrowia i od tego, kochane moje wodniki, zaczynamy. No i cóż, co Wam siedzi, można powiedzieć, niezdrowo na, na plecach, na Waszej duszy? Przebaczenie. Ktoś Was skrzywdził albo Wy kogoś skrzywdziłyście i ciężko Wam sobie wybaczyć za to, co się stało. Przebaczanie uzdrawia. Słuchaj więcej głosu intuicji, bo masz fantastyczną intuicję. Mówię, nie słuchacie jej, a y, naprawdę Wam podpowiada zawsze dobrze. Bardzo ważne jest to, co jecie. Rezon- bardzo wpływa to na Wasze zdrowie psychiczne i fizyczne, można powiedzieć. To, co przyjmujecie. Więcej spokoju wnieść do swojego życia. I więcej pozytywnego myślenia, kochane. Więcej pozytywnego myślenia i bardziej akceptować to, co się dzieje, niż, niż z tym walczyć. Mówię, nie możecie sobie lub komuś czegoś przebaczyć. Jeżeli coś się dzieje e, Jakaś opinia była wydawana, też przed chwilą pamiętam, że też taki, taka opcja była. Zmień lekarza i druga opinia. Także nie, nie zaprzestać, yy, nie utwierdzić się tylko i wyłącznie w tej opinii, która została wydana, jakaś opinia lekarska, tylko zmienić lekarza i szukać, jakby mówię, innych, yy, innych opcji. Więcej pozytywnego myślenia yy, i tak jak mówię, tam słuchać tą swoją intuicję i przebaczyć, przebaczyć, bo noszenie tych worów e, ciężkich, które mm, możemy zrzucić tu i teraz. Przebaczam sobie za, przebaczam innym za. Warto, uwierzcie, warto. Nie nośmy tego, bo kompletnie to nikomu nie służy. Poza tym zdrowiu ok, tylko tak jak mówię, bardziej e, tutaj Wam gdzieś ciąży to na, na, stref, na, na sferze umysłowej, duchowej niż, niż, niż sfera fizyczna. I więcej spokoju wnieść do swojego życia, kochane, kochane wodniki. Pozbyć się strachu. Boże, jesteście tak na, napakowani tym strachem, że to się w głowie nie mieści. Poproś Archanioła Michała o pomoc w tej sytuacji. Mówię, to jest Archanioł Michał, to jest prawa ręka Boga. W jednym ręku trzyma miecz, w drugim tarczę. Odcina wszystko to, co nam nie służy, te właśnie ten strach tak samo. Oczywiście drugą ręką, tą tarczą nas, nas chroni. Bierz pod uwagę swoje sny i tutaj mówię, ta intuicja i te sny, jakby mówię, dają wam wskazówki, dają wam znaki, także no korzystajcie z tej wiedzy. Tą całą sytuację tego strachu sam sobie stworzyłeś. Ty sam sobie napisałeś, drogi wodniku, taki scenariusz. Grasz w tym, z tego scenariusza odgrywasz ten film. Film ci kompletnie nie pasuje, więc mówię, najwyższa pora zmienić scenariusz. Kartka, długopis i piszemy. Bo naprawdę, to czego się tak boisz, to jest lęk o tych, których kochasz. Ty się cały czas czegoś boisz kompletnie, co nie potrzeba. Ty i ci, których kochasz, jesteście bezpieczni. Jeżeli nie wierzysz, to kochanieńka, przeczytaj. Ty i których kochasz, jesteście bezpieczni. Mam nadzieję, że widać. Także ten lęk i strach ty sobie sam, sam zbudowałeś. Po prostu zbudowałeś, można powiedzieć, wielką, e, wielki, e, wielki mur. Ale ten mur cię dzieli tylko od słońca, które świeciło. Także tu pod tym kątem, kochane, zdystansuj się do sytuacji.
Druga karta. Twoje dzieci są strzeżone przez anioły. Nie bój się, kobieto, nie bój się, człowieku. Naprawdę nie ma sensu najmniejszego. Bardziej tutaj popracuj na, nad, nad uzdrawiającą energią i żebyś dopuścił tą prawdę. Masz i ochronę, i strzeże, strzeżony, i chroniony, tak jak mówię. Pozbądź się tego strachu, bo zburz ten mur, który zbudowałeś, bo nie dochodzi słońce do ciebie. Naprawdę. Budowałeś ten mur, żeby cię przed czymś y, y, ochronił y, i o, y, a tutaj mówię, bardziej to wyszło na, na, na negatyw, bo to nie chroni cię przed niczym, natomiast zabrało ci słońce i światło. Dobrze, karty wypadły dwie, to znaczy, że tak ma być. Kochane wodniczki, jakiś idealny termin na to, co byście chciały robić, na to, co sobie wymyślałyś, wymyśl, wymyśl, <laughs> przepraszam, wydumałyście. Także jest na to idealny termin. Tylko kochane moje, przepraszam, bo aż sobie za, zapluszczam. W tym wszystkim jedne karty, które schodzą się do jednego, do idealnego terminu. Dziecko, ślub, rodzina. W ogóle tutaj jesteśmy bardzo rodzinni. <coughs> Bardzo rodzinni jesteśmy. Tu wszystko będzie związane z idealną rodziną, ze ślubem, z dzieckiem. I to jest idealny termin, tylko jedna, jedyna, jeden, jedyny najważniejszy przekaz. Pamiętajcie, kochane wodniki, żeby zrównoważyć dawanie z przyjmowaniem. Karta ślubu, karta dziecka, karta rodziny, termin. Dawaj od siebie tyle, ile jesteś w stanie dać, nie ujmując sobie, i naucz się też przyjmować, bo nieważne, co nam wszechświat daje, ważne, co my z niego przyjmujemy. Także w tym wszystkim zrównoważyć dawanie z przyjmowaniem, nie zapomnieć o, o sobie. Tak jak powiedziałam, cały czas powtarzam, magazyn i najcudowniejszy sklep, hipermarket musi mieć dostawy, bo jak ich nie ma, to niestety ogłosi plajtę i tyle. Zrobi się pusty. Także kochane, no moje cudowne, e, nowy związek jakiś tutaj też, rodziny, zakładanie rodziny. To jest czas ślubu, zakładania rodziny. Moje kochane wodniczki, może czekałyście na to, także dla wielu z Was będzie to dobra informacja, że, że to wszystko następuje i jest na to idealny termin, tylko tak jak mówię, pamiętajcie, kim jesteście, hello, nie dajemy za dużo, nie wyjmujemy zaskórniaków, które gdzieś tam są dla nas.
Oczywiście jest to przenośne, bo nie o pieniądzach tutaj mówię. E, musimy być zawsze e, troszeczkę takimi zdrowymi e, samolubami, można powiedzieć. Dobra. Drogie wodniki, jasno, jasno rozpoznawanie, mówię, macie tą intuicję i to, że potraficie rozpoznać sytuację wcześniej niż ktoś w ogóle pomyśli, a zwyciężycie coś, co bardzo chciałyście, to zwyciężycie to. Przezwyciężycie coś. Archanioł mówi, twoje modlitwy zostały wysłuchane, więcej wiary, mniej wiary i tak dalej. Pozdrowienia z niebios, osoba, która odeszła z tego świata, yy, pozdrawia. I to zwycięstwo wam tutaj też yy, pomaga zdobyć, także tu pod tym kątem. A też ta ochrona, ukochana osoba, druga ta sama karta oczywiście, anielska terapia. Także kochane, coś się zadzieje, coś, co tak bardzo chciałyście zwyciężyć. Może ten strach, może pozbędziecie się tego strachu. Może wejdziecie właśnie w tą, w tą taką, w, tą, w ten czas zaufania. Zaufania do wszechświata, że nikt was nie chce skrzywdzić. Żadna bakteria i tak dalej. Także terapia anielska i pozdrowienia z niebios, kochane. Oddychajcie głęboko. Oddychajcie głęboko, nauczcie się, że ten oddech możecie wziąć głęboki. Ja mówię, bo gdzieś ten oddech był wasz taki płytki, ja mówię, jak taki przestraszony, przestraszony człowiek. <laughs> I tak, no nie, nie o to chodzi, nie o to chodziło. Naprawdę. Pozbądźcie się tego strachu, może się pozbędziecie tego strachu właśnie. I zwyciężycie go. Jakby mówię, zwyciężycie tego, tego takiego wewnętrznego demona, który cały czas wam mówił, bój się, bój się, bój się. No. A kochane aniołki przekazują wam, że jesteście na właściwej ścieżce. Będziecie się nauczać czegoś. No, czegoś się nauczycie nowego. Odpuścicie właśnie. Tak, można powiedzieć, że odpuścicie tutaj sprawy takie, które, które gdzieś trzymałyście. Uwolnicie się na chwilę od tej sytuacji, po to, by ją rozwiązać. Mówię, jakby wejdziecie trochę w rolę obserwatora. Obserwatora. I też jakieś podróże, kochane moje. Jakaś podróż, która, e, która wam też coś może fajnego pokazać. Także odpuścicie, odpuścicie. Mm. No, kochane wodniczki, doświadczenia życiowe, rydwan i słońce. No cóż, będzie się działo dużo szybko, ale dużo dobrze. Będzie się działo mm, natychmiast.
Ale z korzystnym wynikiem. Karta Słońca, mówię, jest to jedna z najpiękniejszych kart, która prowadzi do równowagi, do równowagi. Yy, czego tak bardzo pragnęłyście. Bardzo pragnęłyście takiego spokoju i równowagi, bo yy, jesteście też takie troszeczkę nieraz, yy, wiadomo, że każdy z nas ma jakieś, i tutaj też nie, nie, nie mówię o wszystkich wodnikach, natomiast yy, wodniczki lubią, jak wszystko idzie po ich myśli. Jak nie idzie, to nie jest już fajnie. No, tak nie powinno być. Trzeba się nauczyć też trochę takiej cierpliwości i takiej zdrowej oceny. Także mówię, będzie się działo dużo szybko i fajnie. Gdzieś to słonko, zaczną te promienie słoneczne do Was docierać, które przy ten, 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 ten strach, jakby mówię, przyćmią, bo ten strach nie dawał Wam dużo, dużo fajnych rzeczy, żeście gdzieś tam omijały, bo ten strach Was bardzo tutaj wstrzymywał przed wszystkim. Natomiast jeszcze jeden przekaz. Niektóre wodniczki się w tym roku też zauroczą, tak? Zauroczą, zakochają. Może odnowią swoją, swoją, może nie przysięgę małżeńską, tu nie chodzi o przysięgę małżeńską, tylko tak jakby mówię, też mogą być tak, że, że odkryją w swoim partnerze drugi raz to coś, tego motylka, który tam wcześniej był, potem troszeczkę, jakby mówię sobie, uśpił się, także od nowa możecie w tym związku, w którym jesteście, odkryć coś pięknego. No co, życzę Wam fantastycznego, szczęśliwego, cudownego roku, kochane wodniki. Mam nadzieję, że ten rok będzie dla Was takim, mówię, przełomem do tego, aby, no tak jak mówię, dla niektórych założenie tej cudownej rodziny, ale najważniejszym e, chyba przesłaniem dla, dla wodników to jest pozbądź się strachu natychmiast, bo to zabiera Ci dużo, dużo radości. Także wszystkiego najlepszego, kochani. I jeszcze raz życzę najszczęśliwszego dwa tysiące dwudziestego roku i następnych dziesięciu lat tej dekady. Dziękuję ślicznie.